Ty, to ja kiedyś miałem grypę jelitową, jelitówkę i srałem, napiłem się wody i srałem, wszystko wysrywałem. I kiedyś kichnąłem i się zesrałem w spodnie, po prostu, jak byłem chory. Naprawdę. W sensie siedziałem przed kompem chory, kichnąłem i się zesrałem w majtki. <laughs> No przysięgam, w sensie ja nawet tego nie mówię, żebyście się śmiali. Zrobiłem hapsik i się zesrałem w majtki. <laughs> W sensie, ale to wy myślicie, że zesranie w majtki to, że zesrałem 3-kilowego klocka w spodnie. Nie, nie, to trochę wody pociekło, jak to na jelitówce, no to jest normalne. Bo ludzie myślą, że jak się zesrasz w spodnie przypadkowo, to że normalnie robisz kupę w majtki, taką kilogramową kupę. No ludzie tak myślą, takiego węża. To ludzie są chorzy. Ale była kiedyś taka sytuacja, że wróciłem do domu, byłem nieprzytomny i klęknąłem przed telewizorem, żeby go wyłączyć i się zesrałem. <laughs> Pady się zesrałem. I normalnie, chłopie, ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale normalnie się zesrałem na dywan w salonie. Budzę się rano, na cały dom, nie wiedziałem, co się dzieje, chłopie. <laughs> Autentycznie przyszedłem do domu i chciałem wyłączyć telewizor z guzika. I kucnąłem przed telewizorem, złapałem się szafki i się zesrałem na dywan. Ja wiem, że to jest głupio powiedzieć, ale no tak się wydarzyło, nie? W sensie, no nie ukrywam tego, taka sytuacja miała miejsce.
Jeśli chcesz więcej klipów z Kałachem, zostaw lajka i suba. Odwiedź też inne kanały z wycinkami ze streamów Kałacha.